Witajcie w podróży przez świat duchowych znaków, gdzie każdy symbol niesie ze sobą głębokie przesłanie i znaczenie. W dzisiejszym filmie skupimy się na zjawiskach, które od wieków fascynują ludzkość i wzbudzają w nas poczucie bliskości z duchowym wymiarem. Czasami na naszej drodze pojawiają się małe, subtelne znaki, które niosą ze sobą wielkie znaczenie. Mogą one być wskazówką od sił wyższych, duchów zmarłych bliskich, a także manifestacją wszechświata, który pragnie nam przekazać ważne wiadomości. Dołączcie do nas, gdy zagłębiamy się w tajemnice tych duchowych znaków. Odkryjemy historie i znaczenia, które kryją się za nimi, oraz dowiemy się, jak te subtelne przesłania mogą wpływać na nasze życie i duchowe zrozumienie. Przygotujcie się na wyjątkową podróż, pełną odkryć i refleksji. Otwórzcie swoje serca i umysły na znaki, które mogą pojawić się na waszej drodze, i pozwólcie, aby prowadziły was ku głębszemu zrozumieniu siebie i otaczającego świata. Zachęcamy do zasubskrybowania kanału i do odkrywania razem tajemnic duchowych znaków. Znalezienie pióra, zwłaszcza białego, na swojej drodze jest zjawiskiem, które od wieków fascynuje i inspiruje ludzi na całym świecie. W wielu kulturach pióra są uważane za potężne symbole, niosące ze sobą głębokie duchowe znaczenie. Przyjrzyjmy się szczegółowo, jakie przesłanie może kryć się za takim znaleziskiem i jak interpretować jego pojawienie się w naszym życiu. Pióra od zawsze odgrywały ważną rolę w wierzeniach i mitologiach różnych kultur. W starożytnym Egipcie pióro było symbolem Maat, bogini prawdy, sprawiedliwości i porządku kosmicznego. W indyjskich tradycjach plemiennych pióra są uważane za święte przedmioty, które łączą noszącego z duchami przodków oraz siłami natury. Są one często używane w ceremoniach uzdrawiania i rytuałach, aby przyciągnąć pozytywną energię i ochronę. W kulturze chrześcijańskiej pióra są często kojarzone z aniołami, które są uważane za boskich posłańców i opiekunów. Anioły są często przedstawiane z wielkimi skrzydłami, a znalezienie pióra jest interpretowane jako znak ich obecności i wsparcia. Białe pióro jest szczególnie znaczące i uważane za jeden z najczystszych symboli duchowych. Biały kolor jest kojarzony z czystością, niewinnością, pokojem i ochroną.
Znalezienie białego pióra może być interpretowane na wiele sposobów. W wielu wierzeniach białe pióro jest bezpośrednim znakiem obecności aniołów. Anioły są uznawane za opiekunów, którzy towarzyszą nam w trudnych chwilach i wspierają nas w naszych działaniach. Znalezienie białego pióra może być oznaką, że anioły są blisko, strzegą nas i przekazują nam swoją miłość oraz wsparcie. Białe pióro może być również interpretowane jako wiadomość od zmarłych bliskich. W wielu kulturach istnieje przekonanie, że dusze zmarłych osób mogą komunikować się z żyjącymi za pomocą subtelnych znaków. Pióro, które nagle pojawia się na naszej drodze, może być sposobem na przekazanie, że nasi zmarli bliscy czuwają nad nami i są z nami w duchu. Pióro może również symbolizować duchowy rozwój i transformację. Pióra są związane z ptakami, które są stworzeniami wolnymi, szybującymi wysoko na niebie. Pióro może być przypomnieniem o potrzebie duchowego wzrostu, dążeniu do wyższych celów i nieustannej pracy nad sobą. Może również wskazywać na konieczność uwolnienia się od ograniczeń i stawania się bardziej świadomym swoich duchowych możliwości. Znalezienie pióra może także być oznaką nadchodzących zmian. Pióra są lekkie, unoszą się na wietrze i przemieszczają się z miejsca na miejsce. Mogą one symbolizować potrzebę adaptacji do nowych okoliczności i otwartości na zmiany w życiu. Pióro może być przypomnieniem, że zmiany są nieodłączną częścią naszego życia i że powinniśmy przyjmować je z otwartością i elastycznością. W kontekście osobistym znalezienie pióra może być znakiem wewnętrznego spokoju i harmonii. Pióra są delikatne i lekkie, a ich obecność może przypominać o potrzebie utrzymania równowagi w życiu. Mogą one zachęcać do poszukiwania wewnętrznego spokoju, medytacji i kontemplacji, aby znaleźć harmonię między ciałem, umysłem i duchem. Pióro może również symbolizować kreatywność i inspirację. Pióra były używane przez wieki jako narzędzia pisarskie, a ich obecność może być zachętą do wyrażania siebie poprzez sztukę, pisanie czy inne formy twórczości. Może to być przypomnienie, że każdy z nas ma w sobie zdolność do tworzenia i wyrażania swojej unikalnej wizji świata. Wreszcie znalezienie pióra może być po prostu pięknym i wzruszającym doświadczeniem, które przypomina nam o cudach codziennego życia. Pióro, które nagle pojawia się na naszej drodze, może być zachętą do zwrócenia uwagi na drobne, lecz znaczące chwile, które nadają naszemu życiu głębszy sens.
Może to być przypomnienie, abyśmy byli bardziej uważni i wdzięczni za piękno i magię otaczającego nas świata. Podsumowując, znalezienie pióra, zwłaszcza białego, na swojej drodze jest zjawiskiem pełnym duchowego znaczenia. Może ono symbolizować obecność aniołów, wiadomość od zmarłych bliskich, duchowy rozwój, nadchodzące zmiany, wewnętrzny spokój, kreatywność oraz inspirację. Każde z tych znaczeń przypomina nam o głębszych aspektach naszego istnienia i zachęca do poszukiwania harmonii, mądrości i piękna w naszym codziennym życiu. Niezależnie od tego, jak interpretujemy to zjawisko, znalezienie pióra jest zawsze wyjątkowym doświadczeniem, które może wzbogacić naszą duchową podróż i otworzyć nas na nowe perspektywy i możliwości. Kolejnym znakiem jest motyl. Motyle od dawna fascynują ludzi swoją delikatnością, pięknem i wyjątkową transformacją, jaką przechodzą w ciągu swojego życia. W wielu kulturach i wierzeniach motyle są symbolem głębokiego duchowego znaczenia, niosąc ze sobą przesłania od wszechświata, duchów zmarłych bliskich oraz wskazówki dotyczące naszego własnego duchowego rozwoju. Przyjrzyjmy się szczegółowo, jakie znaczenie może kryć się za spotkaniem motyla i jak interpretować jego pojawienie się w naszym życiu. Motyle od zawsze były symbolem przemiany i odrodzenia. Proces, w którym gąsienica przekształca się w pięknego motyla, jest metaforą dla duchowego rozwoju i transformacji, jakie każdy z nas może przejść w swoim życiu. W różnych kulturach motyle są symbolem nadziei, nowego początku i duchowego odrodzenia. Spotkanie motyla może być zachętą do refleksji nad własnym życiem, zmianami, które przechodzimy oraz nad tym, jak możemy rozwijać się duchowo i osiągać pełnię swojego potencjału. W kulturze japońskiej motyle są uważane za symbol duszy. Spotkanie motyla jest często interpretowane jako znak obecności zmarłych bliskich, którzy próbują się z nami skontaktować i przekazać nam swoją miłość oraz wsparcie. Motyl może być wiadomością, że nasi zmarli bliscy są z nami w duchu i że powinniśmy czuć się pocieszeni ich ciągłą obecnością. W kulturze meksykańskiej, zwłaszcza podczas obchodów Dnia Zmarłych, motyle monarchie są uważane za dusze zmarłych, które powracają na ziemię, aby odwiedzić swoje rodziny. Motyl, który pojawia się w naszym życiu, może być znakiem, że dusze zmarłych przodków są blisko nas, czuwają nad nami i oferują swoje duchowe wsparcie. W tradycjach rdzennych Amerykanów motyle są uważane za posłańców, którzy przynoszą ważne wiadomości z duchowego świata.
Spotkanie motyla może być sygnałem, że powinniśmy być bardziej otwarci na znaki i wskazówki od wszechświata oraz że powinniśmy ufać naszej intuicji i wewnętrznej mądrości. Motyl może być zachętą do wsłuchiwania się w głos swojego serca i podążania za tym, co dla nas najważniejsze. Motyle są również symbolem wolności i lekkości bytu. Ich zdolność do unoszenia się na wietrze i przemieszczania się z kwiatka na kwiatek może być przypomnieniem, że powinniśmy dążyć do wolności w naszym życiu. Wolność ta może obejmować wolność od negatywnych myśli, ograniczeń oraz wszelkich ciężarów, które nas przytłaczają. Motyl może inspirować nas do uwolnienia się od przeszłości i otwarcia się na nowe możliwości oraz doświadczenia. W kontekście osobistym spotkanie motyla może być znakiem wewnętrznej harmonii i spokoju. Motyle są delikatnymi istotami, które poruszają się z gracją i elegancją. Ich obecność może przypominać o potrzebie utrzymania równowagi w naszym życiu, zarówno fizycznej, jak i duchowej. Motyl może zachęcać nas do medytacji, refleksji i kontemplacji, aby znaleźć wewnętrzny spokój i harmonię. Motyle są również symbolem piękna i estetyki. Ich kolorowe skrzydła i wzory mogą inspirować nas do doceniania piękna wokół nas i w nas samych. Motyl może przypominać, że każdy z nas jest unikalny i piękny na swój własny sposób i że powinniśmy celebrować i wyrażać naszą indywidualność oraz kreatywność. Spotkanie motyla może także być oznaką nadchodzących pozytywnych zmian w naszym życiu. Motyle przechodzą przez etap poczwarki, który jest ciemny i zamknięty, aby wyjść z niego jako piękne i wolne istoty. To może być przypomnienie, że nawet w najtrudniejszych chwilach możemy przejść przez proces transformacji, który prowadzi do czegoś nowego i pięknego. Motyl może być zachętą, abyśmy byli cierpliwi i zaufali procesowi życia, nawet jeśli nie zawsze jest on łatwy. Motyl może także symbolizować duchową podróż i rozwój. W różnych tradycjach motyle są uważane za przewodników duchowych, którzy pomagają nam odkrywać naszą prawdziwą naturę i cel w życiu. Spotkanie motyla może być sygnałem, że jesteśmy na dobrej drodze w naszej duchowej podróży i że powinniśmy kontynuować poszukiwania odpowiedzi na najważniejsze pytania dotyczące naszego istnienia.
W końcu spotkanie motyla może być po prostu przypomnieniem o cudach codziennego życia. Motyle są delikatnymi i ulotnymi stworzeniami, które mogą zniknąć tak szybko, jak się pojawiły. Ich obecność może zachęcać nas do bycia bardziej obecnymi i świadomymi w naszych codziennych doświadczeniach, do cieszenia się chwilą i do dostrzegania piękna w najprostszych rzeczach. Podsumowując, spotkanie motyla jest zjawiskiem pełnym duchowego znaczenia. Może ono symbolizować przemianę i odrodzenie, obecność dusz zmarłych bliskich, duchową podróż, wolność, wewnętrzny spokój, piękno oraz nadchodzące pozytywne zmiany. Każde z tych znaczeń przypomina nam o głębszych aspektach naszego istnienia i zachęca do poszukiwania harmonii, mądrości i piękna w naszym codziennym życiu. Niezależnie od tego, jak interpretujemy to zjawisko, spotkanie motyla jest zawsze wyjątkowym doświadczeniem, które może wzbogacić naszą duchową podróż i otworzyć nas na nowe perspektywy oraz możliwości.